Jeśli masz wrażenie, że termin śladu węglowego pojawia się nieustannie w Twoim otoczeniu, ale wciąż nie wiesz, czym on tak naprawdę jest, to doskonale trafiłeś. Dziś bierzemy go na warsztat, aby uporządkować kluczowe pojęcia, jakie się z nim wiążą. Gotowi? Startujemy! Witajcie na naszym kanale Praktycznie o E S G. Skupiamy najlepszych ekspertów, aby mówić w jasny i zrozumiały sposób o skomplikowanych tematach związanych ze zrównoważonym rozwojem i E S G. Ja nazywam się Przemek Oczyp i od lat doradzam firmom, w jaki sposób poprawić efektywność działań z uwzględnieniem zrównoważonego rozwoju. Ziemia się ociepla, a jej klimat ulega ciągłym zmianom, w wyniku których obserwujemy coraz częstsze ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak fale upałów, susze czy długotrwałe opady deszczu. Jednym z głównych powodów tych zmian jest działalność człowieka, w tym biznesu, prowadząca do wzrostu emisji gazów cieplarnianych. Jednym z najważniejszych wskaźników tego wpływu w kontekście zmian klimatu jest właśnie ślad węglowy. W obliczu rosnącej świadomości ekologicznej firmy coraz częściej stają przed wyzwaniem redukcji swojego śladu węglowego. Dlaczego? Bo to nie tylko kwestia odpowiedzialności społecznej, ale także konieczności dostosowania się do nowych wymogów prawnych i oczekiwań obecnych lub potencjalnych klientów, inwestorów czy partnerów biznesowych. Zacznijmy zatem od początku. Czym jest ten ślad węglowy? Jest to miara, która określa całkowitą ilość emitowanych bezpośrednio lub pośrednio gazów cieplarnianych. Chociaż dwutlenek węgla jest najbardziej znanym gazem cieplarnianym, to nie jest jedynym, który przyczynia się do ocieplenia klimatu i który uwzględnia się w śladzie węglowym. Inne istotne gazy cieplarniane to między innymi metan, podtlenek azotu czy freony. Ponieważ każdy z gazów ma różny potencjał globalnego ocieplenia, tak zwanego G W P, w różnym stopniu przyczyniają się do efektu cieplarnianego. Dlatego nie wystarczy ich zsumować, aby poznać wielkość śladu węglowego. Współczynniki G W P określają, ile razy dany gaz cieplarniany jest bardziej efektywny w zatrzymywaniu ciepła w atmosferze niż dwutlenek węgla w określonym horyzoncie czasowym, najczęściej w okresie stu lat. Aby móc porównać wpływ emisji różnych gazów cieplarnianych na zmiany klimatu, wprowadzono pojęcie ekwiwalentu dwutlenku węgla, który jest jednostką miary, za pomocą której przedstawia się emisję różnych gazów cieplarnianych w postaci równoważnej ilości dwutlenku węgla. Zatem, aby obliczyć ślad węglowy z emisji na przykład jednego kilograma podtlenku azotu, należy pomnożyć tę ilość przez jego odpowiedni współczynnik G W P. W kontekście działalności przedsiębiorstw wyróżnia się dwa rodzaje śladów węglowych: ślad węglowy organizacji oraz ślad węglowy produktów. Choć oba z nich są ze sobą ściśle powiązane, różnią się metodologią i zakresem ich określania oraz celem, któremu mogą posłużyć. Przyjrzyjmy się zatem najpierw każdemu z nich oddzielnie. Pierwszy z nich, ślad węglowy organizacji, określa ilość gazów cieplarnianych emitowanych przez całą działalność danej organizacji. Do jego określenia w praktyce najpowszechniej stosowana jest metodologia według G H G. G H G Protocol jest międzynarodowym standardem do pomiaru i zarządzania ra-, i raportowania emisji gazów cieplarnianych. Zgodnie ze wspomnianą metodyką G H G Protocol, ślad węglowy organizacji określa się w podziale na trzy zakresy emisji. Pierwszy zakres obejmuje bezpośrednie emisje gazów cieplarnianych pochodzących ze źródeł będących pod kontrolą firmy. Mogą to być między innymi urządzenia grzewcze, takie jak kocioł węglowy, ale także własne pojazdy firmowe. Drugi zakres obejmuje emisje pośrednie, które związane są z zakupioną energią elektryczną, cieplną, parą wodną lub chłodem. Ostatni zakres, trzeci, to wszystkie pozostałe pośrednie emisje gazów cieplarnianych, które są związane z działalnością organizacji, a które nie są przez nią bezpośrednio kontrolowane. Obejmuje on wszystkie emisje z łańcucha wartości firmy, zarówno na wyższym poziomie, tak zwanym upstream, jak i na niższym, downstream. Zakres trzeci jest najbardziej złożony, skomplikowany i czasochłonny w liczeniu. Jego kalkulacja wymaga sporego wysiłku w pozyskaniu dużej ilości zróżnicowanych danych, które często są poza posiadaniem organizacji. Ale jest to konieczne. W większości branż zakres trzeci stanowi nawet dziewięćdziesiąt procent wszystkich emisji firmy. Ślad węglowy organizacji, liczony we wszystkich trzech zakresach, pozwala uzyskać kompleksowy obraz wpływu organizacji na klimat i umożliwić jej identyfikację obszarów, w których należy wprowadzić działania redukujące emisje, aby zmniejszyć to oddziaływanie. Drugim rodzajem śladu węglowego, jaki coraz częściej firmy obliczają, jest ślad węglowy produktu. Do określenia jego wielkości stosuje się analizę cyklu życia, opierając się na standardach takich jak G H G Protocol. W praktyce biznesowej najczęściej określa się ślad węglowy produktu w jego pełnym lub skróconym cyklu życia. Pierwszy z nich, tak zwany od kołyski do grobu, obejmuje pełen cykl życia produktów i uwzględnia wszystkie etapy, począwszy od pozyskania surowców i ich transportu przez procesy produkcyjne, dystrybucję i magazynowanie gotowych produktów, po jego ostateczne unieszkodliwienie na składowiskach odpadów. Drugi skrócony zakres, od kołyski do bramy, obejmuje częściowy cykl życia produktu, w którym uwzględnione są wyłącznie emisje związane z etapami od wydobycia surowców i ich dostawy przez procesy produkcyjne do etapu wytworzenia produktu końcowego. Czyli nie uwzględnia etapów życia produktu, które mają miejsce poza bramą fabryki, w której został wyprodukowany. Oczywiście istnieją również inne możliwe zakresy śladu węglowego produktu, takie jak od bramy do bramy, Czy też od kołyski do kołyski. Wykraczają one poza tradycyjne podejście do cyklu życia produktu i zakładają takie projektowanie produktów, aby po zakończeniu ich użytkowania mogły zostać ponownie wykorzystane, na przykład jako surowce dla nowych produktów, tworząc zamknięty cykl. Ślad węglowy produktów jest liczony, aby ocenić, jak duży wpływ na klimat ma konkretny produkt i umożliwić producentowi podejmowanie świadomych decyzji dotyczących jego projektowania, wyboru materiałów, praktyk recyklingu czy procesu produkcji. Jakie są zatem relacje pomiędzy omawianym wcześniej śladem węglowym organizacji a produktu? Ślad węglowy produktu można postrzegać jako cegiełkę budującą większą całość, czyli ślad węglowy całej organizacji. Sumując ślady węglowe wszystkich wytwarzanych produktów i uwzględniając pozostałe emisje, których nie uwzględnia się w obliczeniach dla produktów, na przykład dojazdy pracowników czy podróże służbowe, otrzyma się pełny obraz emisji generowanych przez firmę, czyli właśnie ślad węglowy organizacji. A teraz kilka kolejnych pojęć, które wiążą się ze śladem węglowym i obejmują kwestię jego raportowania lub ujawniania w inny sposób dla interesariuszy takich jak klienci czy inwestorzy. Ślad węglowy organizacji podlega pod obowiązkowe dla wszystkich dużych firm raportowanie kwestii związanych ze zrównoważonym rozwojem, takich jak raportów niefinansowych czy raportów zrównoważonego rozwoju E S G. Zgodnie ze standardem S R S E jeden dotyczącym zmian klimatu, zakres ujawniania śladu węglowego organizacji w raporcie musi przedstawiać wszystkie trzy zakresy emisji. Poza obowiązkowym raportowaniem istnieją również inne inicjatywy, takie jak C D P. Do C D P przedsiębiorstwa mogą dobrowolnie zaraportować między innymi ślad węglowy lub cele, które z nim są związane. C D P to globalna organizacja non-profit, która zajmuje się zbieraniem i udostępnianiem informacji o wpływie działalności gospodarczej na środowisko. Firmy korzystające z platformy C D P odpowiadają na kwestionariusze zawierające pytania dotyczące ich śladu węglowego, za-, zarządzania ryzykiem klimatycznym oraz strategii dekarbonizacji. W oparciu o otrzymane kwestionariusze C D P przygotowuje ratingi, które są wykorzystywane przez inwestorów, analityków i inne podmioty do oceny ryzyka klimatycznego. Wysoki rating C D P sygnalizuje, że firma jest dobrze przygotowana na wyzwania związane ze zmianami klimatu. Może też przyciągać konkretny kapitał lub klientów poszukujących produktów o niższym śladzie węglowym.
W przypadku śladu węglowego produktu jego wielkość może posłużyć przedsiębiorstwu do uzyskania deklaracji i etykiet środowiskowych informujących klientów i konsumentów o wpływie danego produktu na klimat. Poza aspektem marketingowym, dane o śladzie węglowym produktu są coraz częściej wymagane w przetargach i postępowaniach zakupowych, zwłaszcza wśród dużych międzynarodowych kontrahentów. Firmy te wykorzystują informacje o śladzie węglowym nabywanych produktów do obliczenia swojego zakresu trzeciego, czyli emisji pośrednich związanych z łańcuchem dostaw. Dzięki tej informacji mogą lepiej zarządzać własnym śladem węglowym i spełniać coraz bardziej ambitne cele związane z jego redukcją. Jeżeli już liczymy ślad węglowy i go raportujemy, kolejnym, zarazem najważniejszym krokiem jest jego redukcja, z którą wiążą się kolejne pojęcia. Zacznijmy może od pojęcia dekarbonizacji. To nic innego jak proces, którego celem jest znaczne ograniczenie lub całkowite wyeliminowanie gazów cieplarnianych do atmosfery. Planując działania związane z dekarbonizacją, możemy wyznaczyć konkretne cele jej redukcji. Tu mamy kolejne pojęcia, takie jak neutralność węglowa czy zerowe emisje netto. Carbon Neutral i Net Zero zakładają osiągnięcie równowagi pomiędzy emisjami gazów cieplarnianych a ich usuwaniem. Wymaga to przede wszystkim redukcji emisji we własnych operacjach, takich jak zmniejszanie zużycia lub zastąpienie paliw kopalnych na pochodzące z innych źródeł. W przypadku celów Net Zero są one bardziej ambitne niż neutralność węglowa, ponieważ poza działaniem w zakresie własnych operacji obejmują również działania w ramach zakresu trzeciego, czyli w łańcuchu dostaw. Mówiąc o celach Net Zero, nie sposób nie wspomnieć o S B T I. Jest to globalna organizacja pomagająca przedsiębiorstwom ustalać ich cele Net Zero, tak aby opierały się one o najważniejszą, najnowszą wiedzę naukową w zakresie zmian klimatu. Ostatni, najbardziej ambitny cel w kontekście dekarbonizacji i zaangażowania w ochronę klimatu to Climate Positive. To określenie jeszcze nie doczekało się szeroko stosowanego polskiego odpowiednika. Jest to cel, w którym organizacja usuwa z atmosfery więcej gazów cieplarnianych niż sama emituje. Działania, jakie mogą podejmować firmy z takim celem, to między innymi inwestycje w technologię usuwania i magazynowania dwutlenku węgla. Czy Twoja firma obliczyła już swój ślad węglowy? A może jesteście jeszcze na początku drogi? Podzielcie się swoimi doświadczeniami i wyzwaniami w komentarzu. Pięć kluczowych faktów o śladzie węglowym, które warto zapamiętać. Ślad węglowy to kompleksowe pojęcie. Obejmuje nie tylko bezpośrednie emisje dwutlenku węgla, ale także inne gazy cieplarniane oraz emisje pośrednie związane z łańcuchem dostaw czy zużycie energii.
Istnieją różne rodzaje śladów węglowych. Możemy mówić o śladzie węglowym organizacji, produktu czy projektu, a każdy z nich można pokazywać w różnych zakresach. Obliczanie śladu węglowego jest złożonym procesem. Wymaga zebrania wielu danych i zastosowania odpowiednich metodyk. Szczególnie istotny jest zakres trzeci, który obejmuje emisje pośrednie i często stanowi największą część całkowitego śladu węglowego organizacji. Ślad węglowy ma znaczenie biznesowe. Coraz więcej firm oblicza swój ślad węglowy, aby spełnić wymagania regulacyjne, przyciągnąć inwestorów i klientów oraz zyskać przewagę konkurencyjną. Redukcja śladu węglowego to cel wielu organizacji. Dekarbonizacja, neutralność węglowa i cele net zero to coraz popularniejsze pojęcia w świecie biznesu. Firmy podejmują różne działania, aby zmniejszyć swój wpływ na klimat. Pamiętajmy, ślad węglowy to nie tylko obowiązek raportowania, ale zarządzanie nim i obniżanie to także szansa zbudowania bardziej zrównoważonej przyszłości. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.